No, no, no. Sleigh bells ring, I am listening in the lane. Snow is glistening, a beautiful sight. We're happy tonight, walking in a winter wonderland.
Gone away is the bluebird.
Hello wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik i będzie to kolejny paznokciowy tutorial świąteczny z taką gwiazdką śnieżynką, jak mogliście też przed chwilą zobaczyć. I teraz zapraszam Was do filmiku i znikamy. Hop! Ok, na początku jedziemy z takimi lakierami. Każdy w filmiku Wam po kolei powiem, jaki ma numerek lub nazwę i jeszcze napiszę wszystko na dole w opisie, także jedziemy. I na początku EVELINE 8w1 baza na całą płytkę paznokcia, teraz lakier z Revlonu w kolorze Silver i nakładam pierwszą cienką warstwę i teraz drugą cienką warstwę. I teraz biorę biały lakier z EVELINE i biorę sobie taki pędzelek ze sklepu plastycznego, taki cieniutki i robię sobie gwiazdkę. Dwie pionowe, krzyżyk taki i krzyżyk następny, jak możecie zobaczyć. I takie ramiona tej gwiazdki sobie robię, jak możecie właśnie zobaczyć. I teraz jeszcze robię sobie taką gwiazdkę, już bez ramion. I dodaję kropeczki. I poprawiam jeszcze sobie pigmentację tego białego lakieru. Teraz łapię za lakier z Salon Manicure Sally Hansen Dive Deeper, taki miętowy lakier z brokatem i poprawiam właśnie te gwiazdki swoje, żeby nadać połysku.
La E style music.
I teraz jedziemy z ostatnim lakierem, takim z glitterem i jest to Manhattan w kolorku nie wiem jakim, ale wszystko napiszę Wam na dole. I wylewam sobie właśnie ten lakier, bo Wam nie powiedziałam właśnie, że potrzebna nam jest jakaś karteczka. I wylałam sobie lakier i poprawiam te gwiazdki. I teraz jedziemy z top coatem, diamentowa moc z, czy tam siła chyba, diamentowa siła, tak, z Wibo i olejek arganowy na skórki. I tak prezentuje się efekt, bardzo, bardzo prosty, szybki tutorial na święta.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, zresztą jak zwykle. Jeżeli tak, to kliknijcie grubaśnego kciuka, a jeżeli jesteś nowy na moim kanale i ten film Ci się podobał, nie czekaj, kliknij subskrybuj tutaj i napiszcie mi, czy właśnie chcecie zobaczyć więcej tutoriali paznokciowych właśnie na święta, czy ogólnie jakichś innych tutoriali. I czy właśnie Wy będziecie sobie zdobić na święta paznokcie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dziękuję Wam za oglądanie, za Wasz poświęcony czas i do zobaczenia w przyszłym filmiku. Pa, pa! Co się dzieje? Weird.
Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This
Kolejny filmik i będzie to tag. Dawno tagu nie było na moim kanale i postanowiłam, że zrobię tag pod tytułem Winter Wonderland i żeby już wejść w ten właśnie klimat świąteczny. Także jedziemy z pytaniami.